Siema, siema, tu Rolnik NIEprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę zaskoczeń. Nie mam tej samej bluzy co zawsze, to po pierwsze. Po drugie, miało być o rzepaku, o nawożeniu rzepaku azotem. No ale dzień się dobrze zaczął od awarii. Wczoraj działało, dzisiaj się urwało. Więc niestety, ale tutaj troszeczkę plany się pozmieniały. I lecę z nawożeniem azotem tych plantacji, które mam koło gospodarstwa. Mamy już godzinę 15, niestety zaworu nigdzie nie dostałem. Ale jak to się mówi, jak masz łeb i <clears throat> to myśl i kombinuj. No i zamiast zaworu jest założony wąż do góry, żeby nie spierdzielało dołem. Ale dzisiaj tak naprawdę o nawożeniu pszenicy, tych późnosianych i tych sianych w terminie, tych ładnie pokrzewionych. Nie wiem, czy uda mi się na tą drugą plantację pojechać, bo tam jest troszeczkę mokro w jednym miejscu, więc pewnie będę polował na przymrozek. Ale jesteśmy na plantacji, gdzie mamy założone to doświadczenie z czterema różnymi odmianami pszenicy, sianej pod koniec listopada i pszenicą, która została zasiana w połowie października. Jeśli chodzi o tą pszenicę połowa październikową, tam mamy po około dwa rozkrzewienia. W przypadku pszenic, które zostały wysiane pod koniec listopada, tak naprawdę mamy fazę szpilkowania. Za chwilę wam je pokażę. Jeśli chodzi o pszenicę, mamy tutaj cztery odmiany, trzy ozime, jedną przewódkową. Ozime to Formacja, Azkaban i Lemi i przewódkowa, najbardziej popularna Tybalt. Co do odmian pszenicy, one są mniej więcej w takiej fazie, jak tutaj jest widoczne, czyli są skiełkowane, powyłaziły. Tutaj mamy tak naprawdę jeszcze fazę szpilki. Co do pszenicy, tutaj są już widoczne różnice. Wiadomo, że to tak naprawdę nie będzie pewnie miało wpływu na dalszy rozwój, ale powschodziły wszystkie, jednak tutaj formacja jest najbardziej na polu widoczna. Z drogi, jak tak naprawdę się jedzie, to już ją widać, że jest ładnie wyrządkowana. Te szpilki są już naprawdę długie, można powiedzieć, że przechodzi do następnej fazy. W przypadku trzech pozostałych, one tak jeszcze nie są na tym polu widoczne, są ładnie wyrządkowane, jak się tak spojrzy, przycupnie, ale czy to właśnie w nocy, jak rozsiewałem ostatnio fosfor z potasem, czy to chociażby za dnia, mówię, formacja tutaj się troszeczkę na tym tle wyróżnia. Jednak tak naprawdę wszystkie pszenice są jeszcze przed fazą krzewienia, czyli tutaj no, musimy się postarać o to, żeby uzyskać możliwie jak najwięcej kłosów, które po prostu wydadzą nam plon. I tutaj takie pytanie, które często pada od Was, jaka dawka, jaki nawóz? Jeśli chodzi o dawkę w czystym składniku, to od 60 do 100 kg azotu w szybkiej formie, czyli azotonowej <clears throat> w pierwszej kolejności i następnie amonowej. Tutaj forma amidowa, czyli forma mocznikowa, jest azotem, formą, która tak naprawdę nie powinna mieć miejsca, bo ona nie pomoże nam w tym momencie, jeszcze jest po prostu za zimno. Bardzo często pada pytanie, czy saletrzak, czy saletra. Praktycznie nie ma między tymi nawozami różnic, oprócz tego, że w saletrzaku mamy dodatek mączki dolomitowej i jest troszeczkę mniejszy skład, jeśli chodzi o azot. W przypadku saletry mamy około tam 34 bodajże procent azotu ogółem, ale i w jednym, i w drugim nawozie mamy po połowie tych samych form, czyli azotonowej i amonowej, więc czy rzucicie saletrzak troszeczkę większej dawce, czy rzucicie saletrę amonową, jeśli chodzi o azot, tutaj nie ma praktycznie żadnych różnic. Kiedy 60, kiedy 100, no to już tutaj jest pytanie tak naprawdę <clears throat> w dużej mierze do Was, z tego względu, że na każdej plantacji może wyglądać to inaczej. Jeżeli mamy działki zasobne, to raczej te niższe, jeżeli mamy działki ubogie bądź po jakimś wymagającym przedplonie, tutaj nawet setkę. Co do tej plantacji, ja będę stosował mimo wszystko RSM 32, chociaż tutaj nie jest to nawóz, który jest jakiś, nie wiem, zalecany do krzewiania pszenicy i w ogóle jako pierwszą dawkę, chociaż ja się z tym w większości nie zgadzam. Ale co do RSM-u, tutaj pójdzie dawka 270 litrów RSM 32, czyli w przeliczeniu na składnik w czystej postaci około 100 kg. <clears throat> Czyli tej szybkich form będzie około 50. Jednak, i to co jest ważne, i to jest tak naprawdę kwestia, którą każdy z nas musi rozwiązać, co było przedtem. Przedtem była kukurydza na oborniku i po zbiorze kukurydzy jeszcze była wylana gnojowica. Więc tam i tak czy siak będziemy mieli bardzo dużo azotu w formie amonowej, więc tutaj on za chwilę powinien być dostępny i no nie ma po prostu większej tutaj potrzeby. Jeśli chodzi o pszenicę, ona będzie się krzewić spokojnie tutaj jeszcze pewnie z miesiąc czasu. No na razie są przymrozki, więc ta wegetacja jakoś mocno nie ruszyła, ale widać już nowe korzenie, więc tutaj tak naprawdę ja się o tą pszenicę jakoś bardzo nie obawiam. Przy obsadzie 350 sztuk, tak naprawdę jeżeli każda z tych pszenic będzie miała po dwa kłosy, to jest w zupełności wystarczająco. Więc tutaj mówię, saletra, saletrzak, no problem. RSM w większych dawkach, no bo tutaj mówię, połowa jest tak naprawdę jeszcze formy amidowej, która będzie działała dopiero zapewne w kwietniu, więc to wszystko zależy od tego, po czym mamy plantację, jakie mamy wymagania, w jakim stanie jest ta plantacja, bo tutaj w przypadku tak naprawdę tej pszenicy, ona jeszcze praktycznie nie pobiera składników pokarmowych z gleby, bo tutaj do drugiego liścia ona czerpie głównie z ziarniaka, więc <clears throat> myślę, że zapotrzebowanie na azot będzie za około tydzień, 10 dni i wtedy ten azot już w tej glebie musi być.
Co do Azkabana, który jest siany z początku listopada, czyli 3 tygodnie prędzej, tam już jest faza drugiego liścia, więc tam azot, że tak naprawdę potrzebny jest lada dzień. No, więc to chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic nie popierdzieliłem. Dobra, lecę, bo jest zimno. No, słuchajcie, lecimy dalej. Troszeczkę jeszcze tutaj było problemów z dyszami z jednym wężem. Tak naprawdę jeden koło drugiego, ale jest ogarnięte. Jednak chyba skończę ten temat, bo nie wiem tak naprawdę, czy zdążę tą pszenicę tam dzisiaj, za jasnego. Drugie takie, tak naprawdę chyba trzecie, takie pytanie, które zawsze gdzieś tam pada o takim okresie, to jest to, jak nawozić mocno rozkrzewione zboża, czy już siać, czy nie. Ja przypomnę, w ubiegłym roku, tak jak wszyscy ruszyli, ja czekałem, z tego względu, że miałem bardzo mocno pokrzewione niektóre pszenice i nie chciałem tam jeszcze tak naprawdę ich dokrzewiać, pobudzać, pędzić. I tam opóźniłem podanie azotu, z tego względu, że też to jest działka mocniejsza, był dobry przedplon, nic tam, żadnych niedoborów na tej pszenicy nie było widać, więc stwierdziłem, no po co tutaj jeszcze dokładać, po co lecieć. Ale nie oznacza to wcale, że tak musi być zawsze. Jeżeli mamy działki słabe, jeżeli mamy mocno pokrzewione i gdzieś już widać niedobory, to może nie trzeba rzucać nie wiadomo jak dużo tego azotu, specjalnie nie mówię o dawkach, ale zasilić na przykład 30-40 kg w czystym składniku, po to, żeby te rośliny wzmocnić i żeby nie odrzuciły tych pędów, które mają. Więc tutaj w przypadku właśnie takiego nawożenia tych późno, dobrze pokrzywionych odmian, dobrze pokrzywionych plantacji, no po raz kolejny trzeba tak naprawdę patrzeć na to, co na tym polu jest, jaki był przedplon. Jeżeli mamy badania zasobności w azot, to tak naprawdę jesteśmy wygrani, bo wtedy wiemy wszystko, ile tego azotu w glebie jest, czy go brakuje, czy go nie brakuje. No i coś mi kamera przerywa, małpa jedna wredna. Ale co do dzisiejszego roku, no tak naprawdę lecę już wszystko. Tak jak wspomniałem, tą pszeniczkę mógłbym troszeczkę później, tą późno sianą, ale łapią przymrozki, więc trzeba szansę wykorzystać. Co do rozwiniętych pszenic, przede wszystkim Formacji i Gimantis, te dwie odmiany miałem siane w terminie. One mają po 4 rozkrzewienia, więc tutaj w zupełności przy obsadzie 250 roślin tych kłosów na metrze jest ok. No ale tam polecę pierwszą dawkę około 40 kg takiego szybkiego azotu, czyli łącznie około 80, czyli 200 litrów RSM 32.
I potem drugą dawkę tak naprawdę wszędzie będziemy ustalali na podstawie tego, co jest na polu, jak wygląda z opadami i tak dalej, i tak dalej, bo no to się wydawało, że tej wody jest nie wiadomo jak dużo, jednak tak naprawdę wszystko jest obschnięte, obsiąknięte i myślę, że no, możemy się czasami nieprzyjemnie zaskoczyć, ale nie ma co gdybać. Cieszmy się z tego, jak to teraz wygląda. No, więc no, w tym roku nie opóźniamy, tak w skrócie mówiąc, bo już i tak czy siak mamy 8 marca. A propos, wiem, że panie będą oglądały to już po 8, bo pewnie wrzucę 9. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, radości i spełnienia marzeń, żeby słoneczko wam świeciło każdego dnia. Dla wszystkich kobitek, rolniczek i nie tylko. No i akcentem tym miłym może zakończmy dzisiejszy film, bo i tak pewnie troszeczkę tego biadolenia tutaj jest. Pozdro, rolnik nieprofesjonalny.